Piotr był <clears throat> przede wszystkim zdrajcą. Strzelał do ludzi, którzy stali nad masowym grobem. Mordercy i kolaboranci z Izbicy w Polsce. I tutaj mamy twarze tych ludzi. Nie zachowało się, bądź mi nie udało się odnaleźć żadnego zdjęcia Piotra Rzeźnika, więc nie jestem w stanie powiedzieć, czy któryś z tych mężczyzn tutaj jest właśnie moim wujkiem Piotrem. Blizna na lewej ręce. Jego podpis. Jego odcisk palca.
A co ty w ogóle w tej Izbicy wczoraj robiłeś?
Ciężki dzień wczoraj był. Mróz był cały czas. Dużo emocji, dużo wspomnień takich, wiesz, z dzieciństwa jeszcze wróciło, nie?
Mm.
Bo to w dzieciństwie było takie miejsce, gdzie ja jeździłem na wakacje.
No tak, to wiem.
No, do babci i dziadka, tak jak wiesz, ty jeździsz do Kielc czy, czy do Tomaszowa czasami, nie? Takie miejsce z ciężką historią, której w tej dzieciństwie w ogóle nie było widać. Wyczerpujący dzień i trudny temat.
Mhm.
Nazywam się Michał Rzeźnik, pracuję w Warszawie, zarządzam sporym hotelem, mam żonę, dwójkę dzieci i dwa koty. Izbica jest miejscem, w którym urodził się mój tata i w którym się wychował.
אצלנו יש משפט כזה בעברית שאומרים, מאין האנגלית שלך? אז אני שאל, מאין העברית שלך?
כשאני הייתי בן חמש עשרה, אני ראיתי שורות של מצבות יהודיות, ואני לא יכולתי לקרוא את השם של אנשים שהיו קבורים שם. התחלתי לקרוא והחלטתי שאני אלמד את השפה בשביל לקרוא את השמות של האנשים שהיו קבורים שם. Na przykład tutaj mamy napisane Isza cnua aska becadka, co znaczy kobieta skromna zajmowała się dobroczynnością. Finalnie studiowałem hebraistykę. Byłem świadom wtedy żydowskiej przeszłości Izbicy, więc zadawałem sporo pytań mojemu tacie, też jego rodzicom i nigdy żadnych konkretnych odpowiedzi nie otrzymywałem. I tłumaczyłem sobie to tym, że oni po prostu nie wiedzieli. No teraz mam troszeczkę inne, inne zdanie na ten temat.
Przyszedł i powiedział, że przeczytał jakąś książkę i że znalazł tam nazwisko, które wydaje się, że jest spokrewnione z jego dziadkiem, bo to jest niepowtarzalne nazwisko w tamtych okolicach.
Ten ktoś został po wojnie skazany na karę śmierci za kolaborację i miał moje nazwisko. Nazywał się Piotr Rzeźnik. Nigdy wcześniej nie słyszałem o nikim takim. No i zacząłem szukać. I okazało się, że Piotr był starszym bratem mojego dziadka. Izbica w czasie wojny była tak zwanym gettem tranzytowym. Stało się tak po pierwsze dlatego, że była tutaj bardzo duża społeczność żydowska. Ci Żydzi zostali eksterminowani w ramach akcji Reinchardt, która była najistotniejszą częścią Holokaustu na Lubelszczyźnie. Mój wujek Piotr, brat mojego dziadka, wziął w tym bezpośredni udział, nie tylko denuncjując ukrywające się osoby próbujące po prostu uratować życie, co mordując ich swoimi własnymi rękoma. Jesteśmy na cmentarzu żydowskim w Izbicy, w bardzo szczególnym miejscu. Tutaj za mną widzimy otoczony takim kręgiem kamiennym masowy grób. Kilka tysięcy ludzi stąd z Izbicy. Jest to miejsce związane z Piotrem Rzeźnikiem, ponieważ Piotr Rzeźnik był widziany tutaj, jak strzelał do ludzi, którzy stali nad masowym grobem. W miejscu tego masowego grobu widzimy fotografię ludzi, którzy byli deportowani do getta tranzytowego w Izbicy, oczywiście małej części tych ludzi. Jesteśmy przed kościołem parafialnym pod wezwaniem Świętej Zofii w Tarnogórze. Tarnogóra i Izbica to tak naprawdę jeden organizm, taki demograficzny i funkcjonalny. W tym kościele Piotr był organistą. No i w tym kościele chwilę po wojnie umieszczono tablicę, która ma wspominać ofiary hitleryzmu z tego terenu. Na tablicy jest dwadzieścia dziewięć nazwisk, ale około połowy z nich to nie są ofiary hitleryzmu, to są ofiary Piotra Rzeźnika, mojego wujka. Jak dowiedziałem się o tej historii, poczułem w sobie taką dużą niezgodę na tą trwającą przez pokolenia zasłonę milczenia. Ta zasłona milczenia mogła wynikać z tego, że rodzina się tego wstydziła i chciała to ukryć. To zrozumiałe. A mogła wynikać też z chęci ochrony przyszłych pokoleń przed tą pamięcią. Chcecie jajecznicę?
Aha, chętnie.
To Mati, weź podaj jajka. Marysia, podałabyś masło? Dobra, a ja to
Ty podaj masło, skoro już tam zaglądasz.
ogarnę.
Posolisz? Marysia, oczywiście, że robię tak, jak powinno być. Myślałeś, że będę ci robił źle? Przecież to dla ciebie. Wyłącz to, bo schajcujesz. Ja natychmiast wiedziałem, że ta ochrona przyszłych pokoleń musi się odbyć poprzez ujawnienie tej historii. Jesteśmy w miejscu, w którym był sklep, który wuj Piotr dostał od Niemców do prowadzenia za zasługi. Sklep, który wcześniej był sklepem żydowskim. To był sklep ze słodyczami i z wodą sodową. Potocznie miejscowi mówili na ten sklep sodówka. To mogło być gdzieś tu, myślę, przy tym słupie. To był sklep o niedużej powierzchni. Jak zareagowała moja najbliższa rodzina? Jak zareagowała moja żona?
To był bardzo ciekawy temat. Zastanawiałam się, co z tego końcowo wyjdzie. Wyszła książka, wyszła ciekawa opowieść o historii, jakich pewnie w tym kraju wiele, tylko niekoniecznie wiele osób lubi czy chce tym się zajmować albo pisać o tym książki wręcz.
Dużo osób krytykowało tatę za to, że napisał taką książkę. Na przykład były tam jakieś komentarze z hejtem.
Wujek zdradzał za marki, to wnuk zdradza za szekle. To mi się bardzo podobało. Nie wiem, kogo miałbym zdradzić. Nie pisałem książki na żadne zamówienie. Zapłaciłem za to samemu. Wydałem, myślę, z trzynaście tysięcy złotych. To, co mnie jeszcze w tej historii bardzo uderzyło, szczególnie w rozmowach z tą religijną częścią rodziny, to jest to, że nikt nigdy nie zainteresował się ofiarami. Nikt nigdy nie zapytał, a kogo on zabił, a dlaczego. Pamiętam, bardzo mnie uderzyło pytanie, jak opowiedziałem tą historię bliskiej osobie, czy on się wyspowiadał przed śmiercią. Tak sobie pomyślałem, kurczę, co za różnica, co z tej spowiedzi będą miały te jego ofiary. Ja jestem człowiekiem niereligijnym, jestem zupełnym ateistą. Wiesz, my ateiści mamy trudniej. My, jeżeli zrobimy coś złego, to nie mamy zaklęcia, którym możemy to odkręcić. My po prostu musimy zadośćuczynić. Gro ludzi tutaj było bardzo pomocnych. Sporą pomoc uzyskałem jeszcze od kilku osób, o których niestety nie powiem. Zdanie: pomogę panu, ale niech pan nigdy nikomu o tym nie powie.
Zostanie ze mną na zawsze. Myślę, że boją się piętna i ostracyzmu. Myślę, że trwa nadal to, co trwało tutaj w czasie okupacji. Mój kolega, lekarz, kardiolog, wracał samochodem z Zamościa i dzwoni do mnie, że mówi: słuchaj, przejechałem przez tą twoją Izbicę. I mówi, wiesz, kilka kilometrów za Izbicą był przystanek autobusowy, taka wiata i było tam napisane Jude Raus. To był dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, osiemdziesiąt lat później. My zawsze na dziejące się zło patrzymy jako na coś, co przytrafia się innym, nigdy nam. Mamy zdjęcia z lat sześćdziesiątych. To jest to miejsce, w którym też mój tata, ale nie tylko, bo tych relacji jest wiele, grywał w piłkę czaszką. Skąd brały się te czaszki? Przecież każdy z nas był wielokrotnie w życiu na cmentarzu i na cmentarzu są groby, a nie czaszki. Okazało się, że do lat osiemdziesiątych miejscowi rozkopywali ten cmentarz, szukając jakichś, nie wiem, czy monet, czy pieniędzy, czy, czy kosztowności. I tutaj widzimy jakby ślady przekopywania tego cmentarza. Widzimy, jak ta ziemia jest przeorana wręcz. Tata powiedział, mówi, gdyby to było na naszym cmentarzu, to przecież rodzice by nas zatłukli za coś takiego, ale to była tylko czaszka Żyda. Spotkania autorskie w Izbicy, które prowadziła pani Edyta Kurek, dyrektor biblioteki, przebiegało bardzo harmonijnie.
Spotkanie trwało bardzo długo, ponad cztery godziny.
No.
Było bardzo dużo osób, które pamiętało pana krewnych.
Podeszła do mnie starsza pani, która powiedziała: Panie Michale, ja znam całą pana rodzinę, nie wszyscy jesteście tacy. Ja pamiętam, jak pana ojciec wyciągnął taką dziewczynę z Wieprza, która tonęła. Uratował życie. Nie znałem tej historii, ojciec mi nigdy o tym nie mówił. Natomiast to zdanie, od którego ona zaczęła, nie wszyscy jesteście tacy, no spowodowało ciarki na plecach. Chodź, chodź. Opa, no miał, tak, miał. Gdzieś ty był, gdzieś ty był, co? Gdybym drugi raz miał podjąć decyzję o opisaniu i upublicznieniu takiej historii, bez wątpienia bym to zrobił. Mam przekonanie, że zrobiłem coś dobrego dla wszystkich, nie tylko dla rodziny, ale dla ogółu.
Myślę, że mama ma podobne podejście do całej tej historii jak ja, czyli że to się wydarzyło, to trzeba zaakceptować, to nie dyktuje tego, kim jesteśmy.
Dla mnie w ogóle postrzeganie kogoś przez dziadka to jest po prostu śmieszne. Jakby jakie znaczenie ma to, kim był czyjś dziadek, no.
Tym bardziej, że Ania miała babcię, która była żołnierką Armii Krajowej i też nie mam wrażenia, że miało to na nas jakiś wpływ ani pozytywny, ani negatywny.
Babcia historią oczywiście bardzo żyła, no bo to była jej historia, tak?
Tak.
No my ją szanowaliśmy i docenialiśmy, no ale jakby poza tym, no tak jak Michał powiedział, była po prostu babcią, no.
Myślę, że napisanie tej książki, podzielenie się tak trudnymi doświadczeniami, to jest nic innego jak po prostu okaz bardzo, i to naprawdę bardzo dużej odwagi.
No taka trauma przechodzona. Ja bym to tak nazwała. I fajnie, że się odważył i to pokazał. Prawda jest najważniejsza.
Zło jest dość uniwersalne i zło może się zdarzyć nawet wśród najbliższych. I zrozumienie tego może nam pozwolić uchronić kolejne pokolenia.